Profesor Adam Wielomski, politolog, jest ze mną w połączeniu internetowym. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan o orędzie? Słyszał pan o orędzie?
Czytałem to, co mówią media, bo jestem na działce i nie mam tutaj środków telewizyjnych, ale czytałem i myślę, że jest ono bardzo interesujące, jak na krótkie orędzie.
Tak, ale to powiem panu, że jakby pan chciał yy, oglądać w telewizji, która ponoć, yy, która, za którą pan płaci podatki, na którą pan płaci, to nie było tak, że żadna z programu pierwszego, drugiego ani yy, tak zwanych telewizji regionalnych nie transmitowały tego.
To podobno nie było, tak.
Co jest dla mnie absolutnym skandalem. Jest yy,
No, przyna- przynajmniej regionalna telewizja w Warszawie powinna, bo to jednak wydarzenie w Warszawie, już nie mówiąc o ogólnopolskim.
przynajmniej. <laughs> Nie no, przepraszam. Yy, yy, panie profesorze, powinna yy, transmisję na żywo przeprowadzić jedynka, normalnie, tak jak przykazało w normalnym państwie. A mogą się nie zgadzać na to, kto został prezydentem, ale to jest jedna wielka, przepraszam, że to powiem kolokwializm, wiocha i czerstwota na maksa. <laughs> Więc yy,
Tak, jest to wiocha, szczególnie, że gdyby wygrał Rafał Trzaskowski, to jestem pewien, żeby wszystkie możliwe kanały transmitowały dzisiejsze zaprzysiężenie.
jestem również. No dobrze, to co pan sądzi o merytoryce przemówienia? Ja panu powiem, że jeśli chodzi o przekaz, który prezentował pan prezydent Nawrocki, był bardzo dobry. Powiem szczerze, w stosunku do początku yy, kampanii wyborczej, w której w pierwszym tym przemówieniu feralnym, w którym się pan prezydent mylił, trochę był zdenerwowany, to że on zaznaczył redaktor naczelny Paweł Lisicki, że to jest niebo a ziemia, to znaczy tutaj był pewny siebie, wiedział, co chce powiedzieć, to nie było jakieś przewlekłe przemówienie, to było konkret, więc słucham pana opinii.
No przemówienie, powiem tak, ponieważ tylko czytałem, a nie, nie widziałem, czy też nie słuchałem, więc nie mogę się wypowiedzieć o jego takim, bym powiedział, tonie, jeśli chodzi o sposób jego prezentacji. Widziałem z różnych opinii w internecie tych osób, które słuchały na bieżąco, że było bardzo dynamiczne, no więc do tego się odnio- nie odniosę, wierzę na słowo. I jest tam w tym przemówieniu, odnoszę wrażenie, od razu kilka elementów bardzo konfrontacyjnych w stosunku do reżimu Donalda Tuska. Pierwszy element konfrontacyjny jest to przede wszystkim kwestia praworządności. Widać, że prezydent Nawrocki, no już w tej chwili możemy mówić formalnie prezydent Karol Nawrocki, po pierwsze zarzucił rządowi Donalda Tuska braki w praworządności i powiedział, że będzie o to walczył. To jest ciekawe, dlatego że w ten sposób oznacza, że prezydent nie chce tego pojęcia prawno-politycznego wygenerowanego przez Unię Europejską oddać obozowi Donalda Tuska, tylko właśnie chce również się nim posługiwać. Słusznie, zresztą uważam. Mamy następnie zapowiedź, że w ramach walki o prawo będzie i awansował sędziów, którzy tą praworządność godzą. Bardzo słusznie. Mamy wreszcie z konfrontacyjnych elementów, myślę, że trzeba by tutaj wymienić podkreślenie roli Polski w NATO, dlatego że często zresztą to rozmawialiśmy o tym tutaj również my we dwóch, no, różnego rodzaju działania, czy to samego Donalda Tuska, czy też małżonka Anne Applebaum godzą w jedność NATO na rzecz stworzenia jakiejś, jakiejś formuły, nazwijmy to, europejskiego systemu obrony w oparciu o Wielką Brytanię, Francję, Niemcy i Polskę. Także to też jest element konfrontacyjny w tym wystąpieniu, bo zapowiadający niezgodę na politykę zagraniczną. I myślę, że elementem szczególnie konfrontacyjnym, na który być może nie wszyscy sobie, nie wszyscy sobie to, to zauważyli, jest zapowiedź zwołania Rady Gabinetowej. Myślę, że będzie to próba, jeżeli ta Rada Gabinetowa raz, że tak powiem, zostanie zwołana. Konstytucja nie mówi, w jaki, jak często prezydent ma zwoływać Radę Gabinetową, czy może zwoływać Radę Gabinetową. Ja się spodziewam, że prezydent może skorzystać ze swoich uprawnień w sposób poszerzający i próbować zwoływać te rady gabinetowe często, próbując w ten sposób wyręczyć, że się tak wyrażę, Donalda Tuska z funkcji premiera i zacząć samemu prowadzić posiedzenia rządu. To moim zdaniem byłoby bardzo ciekawe, dlatego że albo przestrzegając konstytucji, rząd musiałby obradować w obecności prezydenta raz po raz, albo druga możliwość, no, nie przestrzegając konstytucji, przepraszam za wyrażenie, olewać zaproszenia prezydenta i obradować samemu. Ja myślę, że to szczególnie ten ostatni element może być bardzo interesujący, no bo to oczywiście zapowiada, bym powiedział, taką, bym powiedział, personalną konfrontację Tuska z Karolem Nawrockim o kierowanie posiedzeniami rządu. No i wreszcie ostatnia rzecz, która jest istotna, to zapowiedź prezydenta, że na Radzie Gabinetowej chce się dowiedzieć, jak wygląda dokładnie stan państwa, szczególnie jego finansów. Aczkolwiek w tej kwestii, to jest oczywiście kwestia potwornie istotna, aczkolwiek w tej kwestii myślę, że prezydencka inicjatywa będzie ograniczona, no bo Karol Nawrocki jest historykiem, a nie ekonomistą, dlatego, dlatego jego tutaj kompetencje po prostu osobiste prawdopodobnie nie będą wystarczające, żeby, żeby, żeby w te sprawy interweniować. Oczywiście doradcy mogą mu coś podpowiedzieć, ale na bieżąco na takich posiedzeniach Rady Gabinetowej prawdopodobnie w stosunku do fachowca, którym jest minister finansów, tutaj niestety prezydent będzie bezbronny.
Konfrontacja, takie, jak teraz myślę o tym, co widziałem i co słyszałem przede wszystkim, to jednak pan prezydent nie będzie się bał tej konfrontacji. To tak, co, co pan profesor powiedział, e, to znaczy w tych najważniejszych rzeczach, chociażby mm, tutaj przytoczę, zaczął od tego, że wybaczam tę pogardę, która pojawiła się w kampanii wobec mnie i moich bliskich, ale y, podobało mi się takie stwierdzenie, że Polska to nie jest Unia Europejska i pozostanie Polską i nie będzie patrzył na zabieranie kompetencji Polski i będzie głosem tych obywateli, którzy absolutnie chcą suwerenności. No to jest konkretny konkret.
Tak, to jest rzeczywiście stwierdzenie, którego z ust Andrzeja Dudy myślę byśmy nie usłyszeli, który zresztą się nie nadawał ani do polityki konfrontacyjnej w stosunku do Donalda Tuska, ani również nie jest, nie jest politykiem, moim zdaniem już byłym w tej chwili politykiem, na szczęście, który by też potrafił, a nawet być może chciał walczyć o wzmacnianie Polski i suwerenności Polski w stosunku do Unii Europejskiej. Także z pewnością mamy do czynienia z politykiem w tej chwili bardziej dynamicznym. Ja powiem tak, jakkolwiek pochodzącym z obozu oczywiście Jarosława Kaczyńskiego, to jednak gdzieś z prawego skrzydła, a nie z lewego jak Andrzej Duda. Dlatego myślę, że tutaj te pewne różnice, różnice pomiędzy tymi dwoma prezydenturami będą i będą to różnice na korzyść Karola Nawrockiego.
No dobrze, panie profesorze, nie miałem tej okazji, żeby podsumować, odejdźmy na chwilę do orędzia. dziesięć lat Andrzeja Duda, szczególnie ostatnie pięć, może tą drugą jego kadencję.
No, powiem tak, dramat. Dramat na wszystkich polach. Na początku ustępstwo całkowite w stosunku do Mateusza Morawieckiego i prowadzonej przez niego polityki covidowej. Wiemy, że prywatnie, z tego co się orientujemy, prezydent nie był jej zwolennikiem, ale nie umiał się jej przeciwstawić, nie miał woli, nie miał siły, nie miał autorytetu, nie próbował w tej kwestii walczyć. Gdzieś tam może coś zakulisowo, ale no niewiele z tego wynikało. Także tutaj porażka. Polityka na linii ukraińskiej. No to jest absolutna porażka i jakby to wyznanie w ostatnim chyba miesiącu, że nie można było nic na tej, tutaj zdziałać, ponieważ nie wypadało się domagać o swoje interesy, jak Ukraina walczy, no świadczyło o kompletnym nierozumieniu polityki. No właśnie wtedy, kiedy ktoś jest przyciśnięty pod ścianą, to wtedy się stawia najcięższe warunki, żeby coś uzyskać. Następnie polityka, no to jest jakby funkcja polityki, polityki proukraińskiej, no to jest oczywiście polityka radykalnie antyrosyjska, moim zdaniem niepotrzebna z różnymi wypowiedziami, które i tak oczywiście niczego nie, da, nie dawały w praktyce, a niepotrzebnie konfliktują nas na dziesięciolecia być może. Także to też błąd. No oczywiście prezydent również nie skorzystał ze swoich prerogatyw weta, aby na przykład próbować wetować jakieś ustawy, które by obciążały nadmiernie polskiego podatnika, na przykład na rzecz uchodźców ukraińskich, czy też na rzecz pomocy państwu ukraińskiemu, bo tak powiem, zdecydowanie wykraczającej poza polskie interesy. Polityka w stosunku do Unii Europejskiej niewyraźna. No wiemy, że prezydent nie był jakimś zwolennikiem federalizacji Unii Europejskiej, no ale to trzeba czasami no, uderzyć w stół pięścią. Andrzej Duda tego nie umiał. Także ta, i potem wreszcie polityka wobec rządu Donalda Tuska. Wbrew temu, co sam Donald Tusk opowiadał, nie była to polityka wetowania i konfrontacji, polityka bardzo miękka, nijaka. No bym powiedział tak, no jest takie pojęcie, którego kiedyś użył, użył mecenas Roman Giertych, jak jeszcze się nie kochał z Donaldem Tuskiem, określił Donalda Tuska mianem ciamcia-ramcia. Nikt nie wiedział dokładnie, co to słowo znaczy, ale generalnie kojarzyło się jakimś takim politykiem mało zdecydowanym. No i takim politykiem właśnie mało zdecydowanym z pewnością był Andrzej Duda, dlatego ja jego obydwie kadencje oceniam negatywnie, a kadencję drugą oceniam jako absolutnie chyba najsłabszą kadencję w historii prez- polskich prezydentów po roku osiemdziesiątym dziewiątym. To, to naprawdę kadencja dramatycznie słaba, po prostu błąd na błędzie, słabość na słabości.
Panie profesorze, w orędziu pana prezydenta Karola Nawrockiego nie było ani słowa o Ukrainie. To dobrze czy źle?
To dobrze, oczywiście. Ja powiem tak, ja nie mam wątpliwości co do tego, że prezydent Nawrocki jako polityk, nazwijmy to transatlantycki bardzo głęboko, jest politykiem antyrosyjskim. Zdaje się, że w polskiej klasie politycznej tu się, bym powiedział, no, wszyscy są tacy sami w tej kwestii generalnie, ale można być politykiem antyrosyjskim i, i równocześnie być politykiem filoukraińskim. Odnoszę wrażenie, że Karol Nawrocki jest tylko antyrosyjski, ale nie przedstawia jakichś proukraińskich obsesji i myślę, że wypowiedzi w stylu, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, od niego nie usłyszymy, choćby to widać to w jego stosunku do kwestii wołyńskiej. Jest pytanie, czy będzie ze słów przejdzie również do tego, aby wetować jakieś, jakieś ustawy właśnie radykalnie proukraińskie, szczególnie te, które obciążają polskiego podatnika. A mówię o tym dlatego, że ciągle się o tym mówi, że Polska w tej chwili ma coraz większe zadłużenie i sam prezydent w swoim wystąpieniu dzisiejszym powiedział, że ta, nad tą sprawą się musi pochylić i nią zainteresować.
Ja odnoszę wrażenie, że polska elitka infantylno-agenturalna nie widzi tego, znaczy zwana w Polsce elitą polityczną, nie widzi tego, że, a przynajmniej nie chce tego widzieć, że wzrastający dług publiczny Rzeczypospolitej jest organicznie związany z wydatkami na imigrantów ukraińskich i z wydatkami na pomoc Ukrainie. No, powiem tak, nie da się zmniejszyć deficytu budżetowego, utrzymując, można powiedzieć, drugie państwo.
Dobrze, kwestia konfrontacyjna, bo taki był mowa ciała takiego, no powiedzmy, przedustawkowa, nazwijmy to.
Bokserska.
Bokserska, dobra, niech będzie. Dobrze, już nie pójdę. Bokserska.
No w końcu z bokserem byłem, znaczy trenował boks, więc myślę, że, więc myślę, że możemy spokojnie, spokojnie tego, tego określenia używać i myślę, że pan prezydent się nie obrazi.
Tak, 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 jak najbardziej. Nie yy, nie, nie obrazi się, ale absolutnie nie miałem ochoty tutaj go obrażać. Tylko kwestia jest taka, że chcę nawiązać do, do tej postawy ciała i myśli, panie profesorze, czy pan prezydent Nawrocki będzie y, korzystał z każdej nadarzającej się okazji do konfrontacji, która może również zakończyć się fun- y, końcem funkcjonowania obecnego rządu?
Aha, bo to myślę, że to ustawkowa brzmi, brzmi gorzej.
Czy na przykład budżet, wiemy dokładnie, nie wiemy dokładnie ile, ale wiemy, że zresztą to mówią same kręgi rządowe, że jest fatalny stan polskiego budżetu, że już oficjalnie zostało przekroczone to, to sześćdziesiąt procent konstytucyjne. Czy to może być, czy może jakiś inny, może wcześniejszy moment, który Karol Nawrocki może wykorzystać do tego, by rozwiązać parlament i ogłosić nowe wybory parlamentarne?
No w odróżnieniu od Andrzeja Dudy, który nie szukał pretekstu, nie szukał, ponieważ zdawał sobie sprawę z tego, że konstytucja mówi dosyć wyraźnie, kiedy prezydent może dokonać tego rozwiązania, przy czym tam się pojawia kwestia no na przykład przekazania budżetu do Trybunału Konstytucyjnego. Andrzej Duda się bał tego zrobić, dlatego że obawiał się, że rząd nie uzna werdyktu T K, dlatego że nie uznaje istnienia Trybunału Konstytucyjnego. I myślę, że Karol Nawrocki to zrobi, będzie ten budżet przekazywał. Tutaj jest wiele powodów, żeby Trybunał Konstytucyjny uznał budżet za niezgodny z konstytucją. Choćby sam fakt, że z tego co się orientuję, w budżecie nie ma pieniędzy na Trybunał Konstytucyjny, czyli na organ konstytucyjnie funkcjonujący, więc samo w sobie to powoduje przesłankę, moim zdaniem, silną, żeby uznać, uznać budżet za niekonstytucyjny. Przekroczenie tych sześćdziesięciu procent, prawda, zadłużenia to jest też przesłanka niekonstytucyjności budżetu, no bo w tym momencie automatycznie budżet powinien zostać ograniczony i to właściwie już bez decyzji oddzielnej rządowej. Także, także takie przesłanki są. Andrzej Duda się tego bał, dlatego że bał się, że Donald Tusk powie, że on nie uznaje tego Trybunału Konstytucyjnego. No i wtedy obawiał się, że jeżeli na podstawie werdyktu nieuznawanego przez Tuska Trybunału Konstytucyjnego rozwiąże parlament, to może dojść do konfrontacji, która się zakończy na przykład dla niego Trybunałem Stanu. Tego się obawiam. Odnoszę wrażenie, że Karol Nawrocki, to jest jakby różnica psychologiczna, no bym powiedział, jest gotowy do boksowania z Donaldem Tuskiem i to nie tylko na takiego piąstkowania, prawda, lewymi i prawymi prostymi, ale również na zadawanie sobie ciosów znacznie cięższych. I w moim przekonaniu właśnie to jest podstawowy powód, dla którego Jarosław Kaczyński to jego wyznaczył na kandydata na prezydenta. Ale też zwracam uwagę, że w wypowiedzi dzisiejszej nowego prezydenta był, nie wiem czy przez wszystkich dostrzeżony element, bym powiedział, no, podkreślenia swojej niezależności od Jarosława Kaczyńskiego. Tam był w wystąpieniu taki fragment, gdzie mówił o tym, że tam prezydentem wszystkim Polaków, to oczywiście frazes, ale że nie będzie posłuszny tam różnym tam, prawda, frakcjom politycznym i tak dalej. To w moim przekonaniu jest taki, bym powiedział, no też za, zawoalowany, zawoalowany, tak powiem, przesłanie do Jarosława Kaczyńskiego. Być może, że profesor Dudek, który mówiąc delikatnie nie lubi Karola Nawrockiego, miał rację mówiąc, że Jarosław Kaczyński wystawił kandydata, który zniszczy zarówno Donald, najpierw Donalda Tuska, a potem jego samego. Miejmy nadzieję, że przepowiedź, przepowiednia profesora Dudka się okaże prawdziwa, chociaż on zdaje się nie chciał, żeby się ten wariant spełnił. Ja nie miałbym nic przeciwko temu.
No, szczerze mówiąc, gdyby nie było PiS P O, to by było super. Naprawdę. Gdyby się pojawiła nowa jakość, to, to już idziemy za daleko.
Tak, to PiS P O, jedno zło, prawda, także, także, także to
Już to chyba, chyba nawet pan profesor wpadł w jakąś, nie wiem, chmurę marzeń. Tak mi się wydaje, ale niech będzie.
chmura marzeń, bo to ja powiem tak, oczywiście może się okazać, że Karol Nawrocki tak sobie rzucił i będzie to werbalnie podkreślał swoją niezależność od Jarosława Kaczyńskiego, ale ja powiem, powiem na czym to opieram. To przekonanie, że jednak ta niezależność pewna będzie. Opieram na bardzo prostej rzeczy, a mianowicie jeżeli Jarosław Kaczyński chciał mieć polityka sobie całkowicie spolegliwego, no to znalazłby Andrzeja Dudę bis. Jeżeli, ale Andrzej Duda bis nie nadaje się do konfrontacji z reżimem Donalda Tuska. No proszę, no bo tacy politycy się nie nadają. Jeżeli chciał mieć boksera, który będzie się boksował z Donaldem Tuskiem i, że tak powiem, rzucali się wzajemnie na, na deski, no to w takiej sytuacji musi się również liczyć z tym, że, że taki bokser może działać sam i nie słuchać trenera, będąc w ringu. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja powiem tak, ja nigdy nie należałem do, nazwijmy to, wielkich zwolenników Nawrockiego. Zawsze byłem sceptyczny, ponieważ nie wiem i po dzień dzisiejszy nie wiem, czy, że tak powiem, Jarosław Kaczyński zza pleców będzie wszystkim kierował, czy też Karol Nawrocki wybuduje sobie własne środowisko polityczne i zacznie, powiedział, tych wszystkich radykalnych pisowców ze swojego otoczenia się powoli pozbywać, budując swoje własne otoczenie polityczne i czy, w, czy i, i się zacznie uniezależniać od Jarosława Kaczyńskiego, czy nie. Nie potrafię na to pytanie absolutnie w tej chwili powiedzieć. To, to słowa zresztą wszystkie kandydata, prezydenta już w tej chwili, a wcześniej kandydata, to są tylko słowa. Zobaczymy to w praniu.
No, zobaczymy, to będzie naprawdę ciekawe. Na sam koniec, panie profesorze, chcę panu przytoczyć ostatnie trzy tweety niejakiego Romana Giertycha i prosiłbym o nie komentarz. Sprzed dwóch godzin, czyli sprzed przemówienia, przed chwilą do marszałka Sejmu złożyłem protest w formie załącznika do protokołu Zgromadzenia Narodowego, w którym wyrażam sprzeciw wobec przyjmowania przysięgi od Karola Nawrockiego bez uchwały Sądu Najwyższego. Nie ma konsensusu w tej sprawie. Sprzed godziny po odśpiewaniu...
To Zgromadzenie Narodowe Z N.
Tak, Zgromadzenia Narodowego w tej sprawie, przepraszam. Po odśpiewaniu hymnu narodowego wyjdę ze Zgromadzenia Narodowego. Wiem, że z tego spodziewają się po mnie ci, którzy razem ze mną złożyli protest wyborczy. Proszę nie atakujcie jednak tych, którzy dzisiaj z, ra- z racji choćby urzędu musieli wziąć udział w tym smutnym wydarzeniu. Wystą- I sprzed trzydziestu dziewięciu minut w wystąpieniu Karola Nawrockiego zainteresował mnie fragment, w którym stwierdził, że otrzymał dziesięć i pół miliona głosów. Całe fałszerstwa mogły mieć wpływ na ten wynik. Co się z tym kolesiem dzieje? Co to za odpał jest? Naprawdę, bo to jest... Ja inaczej, jestem przekonany po tym, co się wydarzyło, że gdyby przeliczyć te głosy, jak chciał Giertych, to by wyszła jeszcze większa przewaga Karola Nawrockiego nad Rafałem Trzaskowskim.
Ale, ale liczenie głosów ma sens. Ja się nie zgadzam z tym, że liczenie głosów nie ma sensu. Gdyby zaczęto liczyć w tej chwili te głosy, przecież nie byłoby tego tam, nie wiem, z pół miliona czy iluś ludzi, czy stu tysięcy chyba, którzy brali udział w komisjach, to mieliby liczyć prokuratorzy. Ilu można by ich wysłać? Z kilkuset. Oni by to liczyli teraz trzy miesiące. W tym czasie skończyłaby się kadencja Andrzeja Dudy. Nie byłby wybrany prezydent, tylko w takiej sytuacji P O prezydenta byłby, byłby marszałek Sejmu, czyli Szymon Hołownia, i wtedy zgodnie z prawem mógłby popodpisywać wszystkie ustawy od mowy nienawiści po reformy sądów, prawda, które koalicja uchwaliła. I, że tak powiem, wtedy, i wtedy już Nawrocki mógłby być dalej prezydentem. To, to powiem tak, to, to nie jest głupie, co on pisze, to jest pewien taktyka i plan polityczny. To, co jest tutaj nie najmądrzejszego w tych wypisach mecenasa Giertycha, to jest nieumiejętność pogodzenia się z porażką, no bo już było wiadomo od paru tygodni, że tego przeliczania ponownego nie będzie. Nawet Donald Tusk się z tym pogodził, drukując, prawda, tę, tę decyzję Sądu Najwyższego z jakąś idiotyczną adnotacją, że to nie jest Sąd Najwyższy, no ale, prawda, ale jednak, jednak zostało to wydrukowane, więc sprawa była już przesądzona.
I w takiej sytuacji, w takiej sytuacji Roman Giertych po prostu nie umie się przyznać do porażki. No tak czasami bywa, do, że ludzie się nie umieją przyznać do porażki, będą w to brnęli. No, bym powiedział tak, no, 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 śmieszność jest zawsze w zasięgu ręki polityka. Ale jest też jedna rzecz już na zakończenie, jak rozumiem, której, którą muszę też tutaj zwrócić uwagę na ten. Kiedy zaczynaliśmy naszą rozmowę, to mówiłeś o tym, że nie pojawił się na zaprzysiężeniu Rafał Trzaskowski. Zwracam uwagę, że Rafał Trzaskowski musiałby być na to zaprzysiężenie zaproszony, ponieważ on z automatu nie, że tak powiem, nie zaliczał się do osób mających w tym przypadku wejściówkę do Sejmu. Dlatego, że nie jest ani posłem, ani senatorem, czyli nie jest członkiem Zgromadzenia Narodowego. Nie jest również byłym prezydentem ani premierem, którzy są zapraszani też z automatu. I myślę, że nie przychodząc na to posiedzenie, nie, nie próbując takiej wejściówki sobie załatwić, ale też nie pisząc jakichś dziwnych tweetów, zachowuje się, chociaż to jego bardziej dotyczy niż Romana Giertycha, moim zdaniem z większą klasą niż pan mecenas.
Dobrze, w takim razie profesor Adam Wielomski, politolog, komentował orędzie prezydenta Karola Nawrockiego. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za te słowa, jak zwykle prosto z mostu. <laughs>
Dziękuję serdecznie. Tak, no Adam Wielomski mówi to, co myśli. Różni się tym od wielu publicystów, dziennikarzy i polityków, że jest zależny tylko i wyłącznie od samego siebie i nie ma żadnych oficerów prowadzących. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
No i dlatego jest często moim gościem i, i, i chwała mu za to. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Profesor Adam Wielomski był moim państwa gościem w tym specjalnym programie, który nadajemy na kanale Do Rzeczy i na kanale P S T V. Wielkie dzięki, panie profesorze. Ja dziękuję też wam za to, że tak licznie oglądacie. Zachęcam tych, którzy będą to później oglądać, żeby podawali dalej, lajkowali, udostępniali, komentowali. Wiadomość dnia chyba bez zaskoczenia, chociaż po tym, co się działo na ostatnich kilku, w kilku tygodniach, to <laughs> nie wiem, czy tak nie bez zaskoczenia. Karol Nawrocki jest zaprzysiężonym prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Rzeczpospolitej Polskiej. Dyskutowaliśmy tu dzisiaj przez prawie dwie i pół godziny o tym, jaki będzie, jaka będzie to prezydentura. Przede wszystkim dyskutowaliśmy o orędziu, o sposobie, jaki się zaprezentował pan Karol Nawrocki. A jeszcze mały też komplement pod kierunkiem pierwszej damy. Bardzo ładnie to wyglądało. Powiem to. Wiem, że Rzadko się o takich rzeczach mówi tutaj. Mówimy, skupiamy się na takich kwestiach, ale para prezydencka prezentowała się dzisiaj bardzo dobrze w tym bardzo uroczystym dniu. Bo, mm, i, i, i okej. Zobaczymy dalej. Będziemy komentować cały czas o tym. Będziemy tutaj na pewno w studiu mm, mówić o tym często, o decyzjach, o polityce, o, o tym, co robi pan prezydent Karol Nawrocki. No, będziemy dyskutować jeszcze dzisiaj. Zachęcam właśnie do lajkowania, udostępniania, komentowania tego, co jest, co pojawia się nie tylko w tej materii na naszym kanale. Zachęcam do wsparcia, do tego, byście wspierali nasze tutaj działania, bo bez was nie można działać niezależnie, jeśli chodzi o dziennikarstwo, to dlatego, że mnóstwo niezależnych ludzi wspiera nas, dlatego możemy dalej funkcjonować, za co bardzo dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście z nami. Dziękuję za to dzisiaj, za uwagę. Zawsze takie programy to rzecz bardzo pozytywna. Dużo się dzieje, dużo się omawia, więc bardzo, bardzo dziękuję. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz. Kochani, to był specjalny program w związku z zaprzysiężeniem pana Karola Nawrockiego na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Bardzo dziękuję za uwagę, kłaniam się nisko. Do zobaczenia. Do widzenia.